Siemano, z tej strony Minecraft Loppoval i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii y, Mine Wars. Y, standardowo I P serwera macie podane w opisie i widzimy się na arenie. Dobra, już jestem po przerwie i za dwie sekundy zaczyna się gra. Y, dobra, i y, jak widzicie, jesteśmy w takich y, w kopalniach i każda, każda drużyna <clears throat> Ko, ko, cztery są drużyny. Ja jestem w zielonej. Musi szukać tutaj jakichś rzeczy swoich i kopać się do przeciwników. I ja sobie wezmę tutaj patyki. I trzeba jak najszybciej zgarnąć te rudy swoim kolegom, żeby no, nie zabrali nam, a wiadomo, że będzie nam to potrzebne. <clears throat> Na początku trzeba mieć kamienny kilof. Czekajcie, dobra, tutaj. <clears throat> Kamienny już będzie. Dobra, jest kamienny. Teraz trzy żelaza. I jest tam jeszcze coś takiego jak spawn w tej kopalni. Dobra, wziąłem. Jeszcze, jeszcze jest coś takiego jak spawn. Dokończę. I na tym spawnie są fajne surowce nawet. Tylko ten diaks jest mój, ja tutaj zajmę sobie. No i tam są fajne surowce, diamenty, takie tam. Tam są skrzynki nawet. Tylko że każdy chce iść na tego spawna i lepiej tam być jak najszybciej, zgarnąć wszystkie przedmioty i uciekać do swojej bazy. Już teraz można się kopać, ale to raczej nie ma sensu, bo my będziemy, ktoś się będzie do nas kopał, to wiadomo, że jemu to zajmie, a my w tym czasie się przygotujemy, to nie ma z nami szans. Um, dobra. Ten piecyk zaraz mi tu wyjdzie żelazo. Ja tutaj zakopię, że niby, że niby nic nie było, żeby mi tego nie wykopali. Chociaż oni chyba jeszcze nie, nie mają, oni są troszkę opóźnieni. Tam jest diament, to wykopię. O, za chwilę i... Dobra. Trzy żelaza. Jeszcze sobie wykopię jedno drewno na patyki. Dobra, dobra. I teraz y, ja, ja umiem stwierdzić, y, gdzie jest spawn. Bo to można zobaczyć na mapie. Ja wam zaraz pokażę. Y, I się klika i to taka kobuła tam, y, tam gdzieś jestem skierowany, to jest właśnie spawn, czyli trzeba iść tam. Znaczy kopać, y, ale dobra, wyłączę mapę. I ja, ja chcę tego diaksa wykopać, bo nie chcę, żeby on był mój. O, ten koleś chciał mi go ukraść, ale dobra.
I ja chcę się, chcę się kopać na spawn. I ja mówiłem, że spawn jest... Gdzie on jest? Yy, tam. W tamtym kierunku jest spawn. To można też stwierdzić, że skoro tu i tu jest bedrock, to tutaj po przekątnej będzie spawn. Yy, tak to można też stwierdzić. A na spawnie ja chcę być jak najszybciej. Mamy kompas, yy, który wskazuje nam, gdzie są gracze. Na razie daleko to jest nawet. Bym wolał jakieś pochodnie wziąć. Nie chcę, żeby oni za mną chodzili, bo zabiorą mi wszystkie diamenty i będzie. To se wezmę. Ja sobie zrobię pochodnie, takie chociaż czerwone. Bym coś widział. Ale tego złota ja nie zbieram na razie. Ja wolę na spawnie wszystko pozbierać. I są to takie właśnie wojny kopaczy jakby, tak to się nazywa. Albo dobra, to se kliknę raz. Yy, o, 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 mam pomysł fajny. Te są lepsze. Tu sobie to postawię. A żelazo też sobie wykopię, to najwyżej przepalę. Yy, najlepiej jak się kopie ktoś, yy, to trzyma shifta. Tak najlepiej my jakbyśmy to robili. Bo oni nas mogą zauważyć i będą się tego spodziewali. A jak trzymamy shifta, to nie widać niku i oni się tego nie spodziewają. Gdzie jest ten koleś? O, czterdzieści nawet. Zbliża się trochę, ale okej. O, tutaj jak słychać takie dźwięki potworów, to znaczy, że to już jest bardzo blisko. Ja się boję, że te potwory mnie pokonają. Yy, mi nie zależy na tych jaskiniach. Mi, za, mi zależy tylko na tym. O, tutaj jest najlepiej. Tutaj jest enchant, tutaj jest wszystko. Wow, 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 wow. Wow, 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 szkieleton. Ja stąd uciekam. Ja biorę tylko enchant. Już tu będzie? Nie, nie, nie. I diaksy. Diaksy, diaksy najważniejsze. Kurczę! Zaraz zginę. Szybko diaksy tylko wziąć. Tylko diaksy i nic więcej. Ym, te potworki to takie jakby przeszkoda dla nas, bo nam to przeszkadza. Ym, co? Co? Naprawdę tutaj jest dużo tych diamentów. Czemu ja to tak wolno kopię? Dobra. Dobra, ja to wszystko wybiorę i ja stąd uciekam. Yy, czekajcie, jak ja... I, które? O, dobra, chyba tędy. Ta? Ta, dobra, tędy uciekam. Uciekam, uciekam, uciekam. Albo tam chyba było jeszcze. A wezmę sobie jeszcze jednego diaksa. Bo chcę mieć jeszcze na klatę i na... I na klatę.
Wow, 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 wow. Szybko diaks. Dobra. Uciekamy, uciekamy. Luz, luz, luz. Ucieczka. Zieloni wszyscy trzy. O, tam był diaks, ale dobra. Dobra, to zakopałem, zakopałem to. Tu jest to, czyli niedaleko są nasi. Yy, dobra, tu są oni, dobra, dobra. Oni jeszcze się nie zorganizowali, a już zdążyłem być na spawnie. O, dobra, to... To oni sobie pewnie robią żelazne sety, a ja nie lubię takiego czegoś. Ja wolę iść na spawn. O, i właśnie ten. No, tu enchant postawię tutaj, żeby się cieszyli razem z mną bogactwem. To sobie... No dobra. I ja bym sobie pokopał jeszcze trochę tego żelaza. Wezmę resztę setu, będę miał żelazny. Trochę mi to dużo zajmie. Chociaż nie, wezmę chyba z, ze spodnie jeszcze żelazne zrobię. Ale nikt się do nas nie zbliża, ja bym się do kogoś zbliżył. No nie wiem. No bo dobra. A nie, dobra, ktoś się zbliża, on jest chyba na spawnie. Tak, on się tutaj kopie. Patrzcie. Patrzcie, jaki ja mam fajny plan na niego. Patrzcie, on się tutaj chce kopać, a ja go chcę wziąć od góry. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj zbliża się. Tutaj jest mój kolega mój. Co by teraz? Aha, on chce się dostać do tego kolesia, czyli on chce ominąć mnie. Spójrzcie, co ja na to mu powiem. On jest tutaj. O, o, o. Napadli naszą bazę. Wow, kurde, przegrałem. Było ich aż dwóch. Yy, dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć, nara.